Hejsan, jag heter Szymon och välkomna till Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i witajcie jak co tydzień na Szwedzkim z Mesterem. A dzisiaj trochę temat, o którym już na YouTubie parę razy wspominałem, ale zawsze warto, myślę, znaleźć kolejne przykłady i, i je pokazać. Chodzi mi o takie słowa, które często możemy przetłumaczyć na ten sam sposób na polski, na przykład takie pary szwedzkich słówek, które tłumaczymy na polski w ten sam sposób, ale które jednak znaczą coś innego i które jednak używamy w innych kontekstach. Także znowu będzie trochę wchodzenie w szczegóły, ale z drugiej strony myślę, że zdecydowanie przydatne, bo dotyczące słówek, powiedziałbym, dosyć podstawowych i często po prostu używanych. Także, żeby na tę pułapkę nie wpaść, warto myślę to wiedzieć. Zapraszam oczywiście do oglądania. Pierwszym takim polskim czasownikiem na dzisiaj, który różnie sobie możemy tłumaczyć, jest unikać. Po szwedzku dwa takie czasowniki, które sobie jako unikać możemy przetłumaczyć, to undvika oraz slippa. Undvika, slippa. Natomiast są to różne, powiedziałbym, typy unikania, co znowu to tłumaczenie na polski nie do końca chyba oddaje. Undvika to takie, powiedziałbym, unikanie aktywne, kiedy na przykład ktoś nas unika, w sensie ewidentnie udaje, że nas nie widzi, nie odbiera od nas telefonów. Tutaj użyjemy właśnie słówka undvika. Jag tror att han undviker mig. Wydaje mi się, że mnie unika. Jag tror att han undviker mig. Właśnie takie unikanie aktywne, że ktoś próbuje czegoś czy kogoś uniknąć. Natomiast slippa jest takim unikaniem może nie tyle pasywnym, co nie do końca zależnym od nas, kiedy chcemy, kiedy na przykład, nie wiem, uda nam się uniknąć kary albo uniknąć jakiejś czynności, uniknąć pracy. Tutaj bardziej użyjemy właśnie slippa. Nie w kontekście, że czegoś my aktywnie unikamy, tylko po prostu nie musimy czegoś robić. No, tak się zdarzyło, że nie musimy dzisiaj pracować na przykład. Tutaj bardziej pasowałby właśnie czasownik slippa. Co widać na przykład w zdaniu Jag vill slippa matlagning, så jag beställer hämtmat. Jag vill slippa matlagning, så jag beställer hämtmat. Chcę uniknąć gotowania, robienia jedzenia, więc zamawiam sobie jedzenie na wynos. Tutaj znowu po prostu chcę uniknąć gotowania, w sensie chcę nie musieć gotować. Innym takim słówkiem, które no już po polsku jest bardzo wieloznaczne i przez to mam wrażenie, czasem może się w przekładzie na szwedzki mylić i, i prowadzić do nieporozumień, jest przez.
Znowu, co znaczy przez, może znaczyć po polsku naprawdę różne rzeczy i często po szwedzku załatwiamy te różne znaczenia różnymi słowami. I tak kiedy chcemy powiedzieć przez w znaczeniu przestrzennym, że tak powiem, na przykład, że droga prowadzi przez miasto, nie naokoło miasta, tylko przez miasto. Powiemy po szwedzku, czy użyjemy słówka genom. Genom. Przykład. Vägen går genom stan. Vägen går genom stan. Właśnie, droga prowadzi przez miasto. Kiedy z kolei chodzi nam o przez w kontekście czasowym, w kontekście jakiegoś okresu, że coś dzieje się przez jakiś czas, tutaj już tego słówka nie użyjemy. Tutaj zwykle przyda się nam przyimek i. I. Na przykład, kiedy chcemy powiedzieć, że zostajemy gdzieś, czy zostaję tam przez tydzień. Zostaję tam przez tydzień, to po szwedzku jag stannar där i en vecka. Jag stannar där i en vecka. To jest to kolejne przez. Jeszcze do listy można by sobie na przykład dorzucić takie wyrażenia, kiedy coś dzieje się przez kogoś. W sensie, że jest czyjąś, coś jest czyjąś winą. Czy ktoś jest powodem czegoś. I tutaj znowu, no te poprzednie słowa po szwedzku nie pasują nam w tym kontekście. Tutaj moglibyśmy użyć choćby frazy på grund av. På grund av. Właśnie przez, z powodu. Kiedy na przykład przyznajemy się, że to wszystko stało się przede mnie, przeze mnie. Po szwedzku powiemy allt detta hände på grund av mig. Allt detta hände på grund av mig. No i właśnie tutaj przez kogoś, przeze mnie, znowu inne przez niż te poprzednie. I już może na tych przykładach się zatrzymam. Także niby tylko dwa polskie słowa, ale jednak tych szwedzkich odpowiedników można znaleźć całkiem sporo, kiedy się w ten temat wgłębić. Także też ciekaw jestem, co wy o, o tego typu tematach uważacie. Jeśli film się podobał, to napiszcie, bardzo chętnie się dowiem. Będę miał może motywację, żeby do podobnych właśnie tematów wrócić, bo na pewno jeszcze przykładów na tego typu dylematy, problemy z, w tłumaczeniu znalazłoby się dużo. Tradycyjnie też zachęcam do wpadnięcia czy to na Instagrama, czy na TikToka, czy na grupę Nauka Szwedzkiego na Facebooku. Wszędzie dzieje się naprawdę sporo. No i tradycyjnie też zapraszam na kurs, jeśli to, to za mało, bo na kursie już w ogóle dzieje się dużo i tam myślę naprawdę szybko można sobie ten szwedzki podszlifować. Dzięki wielkie za uwagę. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej då!